Autor najładniejszego gola w plebiscycie FIFA, Ghanijczyk, który otarł się o Juventus, a może nowy napastnik Lecha, który już strzela. Tej zimy do Ekstraklasy trafili naprawdę interesujący zawodnicy. Oprócz nich mamy też kilka głośnych powrotów. Bartosz Salamon, Rafał Kurzawa czy Jakub Kosecki. Okienko transferowe zamknięte, łącznie zgłoszono osiemdziesięciu ośmiu nowych zawodników. Przed wami najciekawsze transfery. Najbardziej aktywny był Lech Poznań. Kolejorz źle zaczął ten sezon i wciąż potrzebuje punktów, więc zatrudnił kolejnego po Mikaelu Ishaku napastnika. To Aron Johannsson. Amerykanin z islandzkim paszportem już w debiucie strzelił gola, który dał Lechowi trzy punkty ze Śląskiem. Dorzucił też trafienie w derbach Poznania. Najlepszy czas w karierze przeżywał w A Z Alkmaar, gdzie popisał się taką przewrotką
Ook de binnenkomen hier allemaal in de goal van Aaron
i pokazał, że potrafi uderzyć z dystansu.
Johansson, wat een afstand en die zit erin. En A Z.
Johannsson do Poznania trafił z Ligi Szwedzkiej, podobnie jak Jesper Karlström. dwudziestopięciolatek ma zastąpić w drugiej linii Jakuba Modera. W Poznaniu wzmocnili też defensywę. Z Anderlechtu przyszedł Chorwat Antonio Milić, ale przede wszystkim po czternastu latach do domu wrócił Bartosz Salamon. Na tym zdjęciu widać, że trochę czasu minęło. Salamon to poznaniak i wychowanek Lecha. Całą karierę spędził jednak we Włoszech. We Francji ostatnie lata spędził Rafał Kurzawa. Wcześniej w barwach Górnika Zabrze zaliczył aż siedemnaście asyst w jednym sezonie i zgarnął nagrodę dla najlepszego pomocnika Ekstraklasy w rozgrywkach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Teraz na jego dokładne dośrodkowania liczą w Szczecinie. Kurzawa podpisał kontrakt z Pogonią. W ekipie portowców pojawił się też Paweł Stolarski, który spotka się ze swoim starym, dobrym znajomym z Legii, czyli Michałem Kucharczykiem. Stary dobry znajomy wrócił też do Cracovii. Mowa o Marcinie Budzińskim. Chyba wszyscy pamiętamy, na co stać Budzika, gdy przymierzy się do strzału z dystansu. Pasy stoją za jeszcze jednym powrotem do Ekstraklasy. Jakub Kosecki postanowił zakończyć turecką przygodę i trafił do Krakowa. Kosa strzelał gole dla Legii, Lechii i Śląska. Pasom też dał się we znaki. Teraz spróbuje dać im powody do radości. Goli i punktów w Cracovii bardzo w tym sezonie brakuje. Inny były legionista Luis Rocha może być natomiast rozwiązaniem problemów Michała Probierza na lewej obronie. A przy okazji ma potencjał, by zagrać w jakimś filmie Budzińskiego. Skoro jednak wspomnieliśmy o Legii, to zajrzyjmy na Łazienkowską, ale wcześniej pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Legia wypożyczyła dwóch zawodników Dynama Kijów. Pierwszy to dwudziestodwuletni napastnik Nazarij Rusyn, który trochę zna język polski.
Bo mam brata i mam ciocię w Polsce.
Na dowód zdjęcie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy Rusyn odwiedził ciocię w Kielcach. A to już Artem Szabanow podczas meczu Ligi Mistrzów z Barceloną. To doświadczony obrońca, który ma na koncie Puchar Ukrainy.
Gwiazdą Ligi Białoruskiej był Jasurbek Jaksibojew. Uzbek trafił do Legii z Szachtiora Soligorsk. Jednak najwięcej możemy sobie obiecywać po Erneście Mucim. W Albanii nazywany złotym dzieckiem, talent podobno ma ogromny.
Only to play and have fun and give a hundred percent and win the games.
Jeszcze w styczniu można było usłyszeć, że Legia interesuje się pewnym napastnikiem, który finalnie wylądował w Górniku Zabrze. Chodzi o tego Ghanijczyka.
Is Richmond Boakye.
Teraz wiecie, jak wymawiać nazwisko zawodnika, który osiem lat temu po dobrym sezonie w Sassuolo trafił do Juventusu. Co prawda nigdy nie zadebiutował w Starej Damie, ale grał za to dla Atalanty i Elche, a jego ostatnim klubem była Crvena Zvezda Belgrad, z którą zdobył trzy mistrzostwa Serbii. O wielki football otarł się Mirosław Stoch. To jego najsłynniejsza bramka, za którą otrzymał od FIFA nagrodę imienia Ferenca Puskasa, czyli nagrodę za najładniejszego gola roku. Stoch przed laty trafił do Chelsea, wielkiej kariery tam nie zrobił, ale był mistrzem Holandii, Turcji i Czech. Zdobył też puchary Anglii i Turcji. Do Zagłębia Lubin przyszedł się odbudować, bo zależy mu na wyjeździe na Euro. Lokalny rywal Zagłębia Śląsk postawił na defensywę i kupił zawodnika Manchesteru United. Nie przesłyszeliście się, chodzi o Łukasza Bejgera. Dziewiętnastolatek Czerwonym Diabłem był przez ostatnie dwa lata i oprócz walorów czysto defensywnych ma sporo do zaoferowania z przodu. Bejger ewidentnie lubi zakładać rywalom siatki. W Śląsku będzie rywalizować o miejsce między innymi z Maciejem Wiluszem, który do Wrocławia trafił z Rakowa. Do ekipy z Częstochowy zaraz przejdziemy. Najpierw szybki przystanek w Białymstoku. Ten uśmiechnięty jegomość to Bojan Nastić, nowy defensor Jagiellonii, który przed podjęciem decyzji o transferze konsultował się z byłym piłkarzem Jagi Marko Poletanowiczem, który dziś gra dla Rakowa. A Raków był jednym z najbardziej aktywnych klubów podczas zimowego okna transferowego. Tylko spójrzcie, nowy bramkarz Dominik Holec, ściągnięty ze Sparty Praga. Kolejny po Cebuli i Szelągowskim transfer z Korony Kielce. Iwo Kaczmarski, który w poprzednim sezonie w wieku szesnastu lat i dziewięćdziesięciu trzech dni został drugim najmłodszym strzelcem gola w historii Ekstraklasy. Raków wygrał też walkę o Mateusza Wdowiaka z Cracovii i wzmocnił atak Jakubem Arakiem z Lechii. Fanów na pewno ucieszyło kolejne wypożyczenie Jarosława Jacha z Crystal Palace, którego w linii obronnej będzie wspierał Zoran Arsenić. I to, że Arsenić wybrał Częstochowę zamiast powrotu do Wisły Kraków, zaowocowało transferem na Wawel Urosa Radakowicza. Serb dał znać fanom, że obiera polski kierunek, wrzucając na Instagrama zdjęcie z Grzegorzem Krychowiakiem. Z historią Białej Gwiazdy zapoznali się już dwaj nowi defensywni piłkarze Wisły, pochodzący z Wybrzeża Kości Słoniowej Souleymane Kone oraz pochodzący z Ghany Dawid Mawutor. Pozyskany ze Slovana Bratysława Żan Medved ma natomiast strzelać gole. Na razie zaliczył asystę przy tej pięknej bramce Felicio Brown Forbesa.
Idealny debiut w Wiśle Płock zaliczył Lukas Susnjara. Słoweniec wszedł na boisko w meczu z Lechem w siedemdziesiątej pierwszej minucie, a sto dwadzieścia sekund później został bohaterem, strzelając zwycięskiego gola. Bardzo dobrym transferem dla Podbeskidzia Bielsko-Biała okazuje się Rafał Janicki. Były obrońca Lechii, Lecha i Wisły nie tylko od grudnia kieruje defensywą Beniaminka, ale też potrafi zdobyć bramkę, tak jak w wygranym meczu z Legią Warszawa. Strzelać gole ma też pozyskany z czeskiego ekstraklasowicza F K Teplice Jakub Chora. dwudziestodziewięcioletni Czech kiedyś uznawany był za wielki talent, grał w Lidze Mistrzów i Lidze Europy. Z ekstraklasą przywitał się trafieniem w starciu z Cracovią. Doskonale znani z ekstraklasowych boisk Maciej Jankowski i Aleksander Kolew zasilili Stal Mielec. Ten pierwszy zdobywał bramki dla Ruchu Chorzów, Wisły Kraków i Arki Gdynia. Ten drugi też trafiał dla Arki, a wcześniej dla Sandecji Nowy Sącz i Stali Mielec. Taką akcją popisał się Józef Ceesay w meczu z Górnikiem Zabrze. Nowy nabytek Lechii Gdańsk zaliczył asystę przy golu Flavio, pochodzący z Ghany młodzieżowy reprezentant Szwecji. Podpisał umowę do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W Warcie karierę zaczynał Maciej Żurawski. Teraz ponownie w Poznaniu pojawił się piłkarz o tym samym imieniu i nazwisku. Dwudziestoletni pomocnik Maciej Żurawski to młodzieżowy reprezentant Polski. Został wypożyczony do końca sezonu z Pogoni Szczecin, w której barwach zdobył już nawet bramkę w Ekstraklasie. I jeszcze Gliwice. Do drużyny Waldemara Fornalika z Ruchu Chorzów dołączył Mateusz Winciersz. Dwudziestolatek na razie szalał na skrzydle w trzeciej lidze, strzelając gole i zaliczając asysty. Teraz będzie chciał przebić się do pierwszego składu Piasta. Jakie transfery waszym zdaniem są najciekawsze? Kto zrobił najlepszy interes, a kto przespał to okno transferowe? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie też o subskrypcjach i kciukach w górę.